Witam, tu ChadPlayer i przed wami filmik z nowego D L C do Black Ops dwa, czyli Vengeance. E, Wyszło dzisiaj na P S N, około miesiąc temu na Xbox Live. E, Tutaj jest któreś z moich podejść e, do mapki Rush. E, Takiego, nie wiem, miejsca do meczów paintballowych. E, Arena paintballowa, tak zwana. E, Tutaj em, dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy wyszły mapy, więc <laughs> dość sporo ludzi gra i z reguły jakoś dzisiaj tak natrafiałem na samych skurwysynów wyjadaczy. E, Ciężko mi było nagrać coś dobrego, bo z reguły e, były to średnie albo dziadowskie po prostu gry. E, No nic, wrzuciłem ten oto filmik, nie, nie jest tak źle. Jest trochę killi. Tutaj pierwszy double kill. Tam właściwie szedł... O, triple kill. Tam było dwóch ludzi w tych drzwiach. Po prostu mi go zasłonił. Nawet nie wiedziałem, nie, nie, nie popatrzyłem się na feed z boku. Ym, dobra, lecimy. Lecimy na tył mapy. Tutaj się z reguły ludzie respawnują. O, jest, mamy kogoś. Oj, kolejny. Gdzieś się tam czaił na kogoś z przodu, więc, więc nas nie zauważył. Dostałem tutaj moje pierwszy... Ym, moją pierwszą... Mój pierwszy kill streak. Score streak właściwie, jeśli to jest Black Ops dwa. E, No i nie trafiłem nikogo, niestety schowali się w autobusie. A tutaj mamy... Na szczęście ten gościu tutaj wylazł. Gdzie on jest? Okej. Tu jeszcze dałem radę go zabić, więc mamy teraz chyba siódmy kill pod rząd. Yy, kolejny kill streak. Znowu rakiety, ale... Yy, nie mogłem nikogo dojrzeć na mapie i znowu nikt nie trafiony do dupy. Jakoś mi to nie idzie z tymi rakietami dzisiaj. Dobra, jesteśmy chyba na pierwszym. A, gdzieś on tam zeskoczył. No i mi go wyciukali, no. Ktoś inny mi go zajebał. Dobra, następny. Tu się sami nawijają właściwie. Jest tu kto? Nikt. Wszyscy, wszyscy gdzieś na tyle mapy siedzą. Wracamy tam. Aj, tutaj nic nie dojrzę. Tam, ten co tu w ogóle tworzy, nie wiem, strzela w ziemię w, e, z samochodu. Jakiś trickshotter? Coś w tym stylu, albo chyba początkujący, bo coś niezbyt mu to szło. Oj! I tutaj kolejny triple kill. E, miałem jednego pierwsze i, i dwóch zaraz po nim. Nie wiem, czy oni byli już trochę napoczęci, bo coś szybko padli. A, i tutaj nie siadło. Tego mamy, no i ten się wrócił niestety. Gdybym tutaj... Gdybym tego tutaj pierwszego zajebał, miałbym szansę na kolejnego dobrego streaka, but... A tutaj nie wyszło niestety.
No i znowu rakietka i nie ma, ko- nie ma w kogo strzelać. A, jeszcze gościu miał flat jacket, nie zabiłem go, więc super zajebiście. Mm, Żaden killstreak nie wszedł. A, jeszcze mi tutaj zajebali, trudno. Ym, jeśli chodzi o mapkę, tak powiem, że fajna mapka i chyba z tych, które dzisiaj wyszły, podoba mi się najbardziej. Jest mała, szybko się w niej gra, szybko się spotyka przeciwników, więc takie mapki właśnie lubię. No tutaj mamy. I kolejni stoją przy... Oj! Ach, kurwa, stanął tak w rogu, że go nie było widać. No i niestety. Myślałem, że, kur... że dorwę tam jeszcze kogoś z przodu. No i respawn za mną. Pech, pech, pech. Nikogo nie widać. Ale powinni być przed nami, bo cała moja drużyna jest za moimi plecami. O, jest, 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 jest. Dobra, headshotcik. Tu goście przez okienko. O nie, tu nas przyłożyli już. <laughs> Kurwa, że tutaj nie dałem rady uciec jeszcze w bok, no. Gościu musiał mieć mnie cały czas na muszce. Ten ostatni pocisk mu siadł. No i padłem, trudno. Tutaj? Nie, nie, przypaliłem się, a to mój. Aj, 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 aj. Tamten mnie rozproszył i już nie miałem szans się tak odwrócić. Lećmy, lećmy. Zostało osiem killi do końca, więc trzeba się śpie... Oj, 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 oj. Nie, no jak to tak? To muszę zobaczyć, nie? Tutaj quickscope, a i no scope. Ja pierdolę te snajperki w Black Ops, naprawdę. Strasznie są. To nie jest zbalansowane w ogóle. Jeśli chodzi o snajperki w Black Ops dwa, to, to jest coś strasznego. Sami quickscoperzy yy, w ogóle na bliską odległość działają jak shotguny. Było to widać przed chwilą. Tu jeszcze dorwałem jeszcze przed chwilą, wow. Zostało trzech. Trzech do zabicia. I gra się kończy. Czy to będzie mój kill? Nie. A jest, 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 siadł. No ten mi się tylko położył pod nóż, dziękuję bardzo. Yy, jeden kill do końca. Yy, nie ma. A i tutaj się gra kończy. Ja dziękuję bardzo za oglądanie. To nie będzie mój ostatni kill niestety na, na kamerce, ale możemy oglądnąć. To gościu z pierwszego miejsca w ogóle. Też musi być jakiś blady wyjadacz, bo yy, tutaj naprawdę dobrze mu poszło. Ja dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał wam się filmik, to subujcie, lajkujcie. Pa pa!